A ja do nieba cię zabiorę, wiatrem osuszę obie łzy. Oczy uśmiechem swym nasycę, przegonię wszystkie smutne sny. A ja ci wręczę bukiet z marzeń, ukradnę troski, lęk, żal. Za rękę przez świat przeprowadzę, z życia urządzę wielki bal. A ja ci namaluję obraz, ozdobię pięknem swoich słów. Będzie ci o mnie przypominał, aż się spotkamy kiedyś znów. Nam się nic już nie zdarzy. Nam się wszystko zdarzyło. To co białe, co czarne, między nami już było. To co wzniosłe i piękne, było już między nami. Teraz tylko codzienność. Na nic już nie czekamy. Czasem w chwili słabości coś tam nam się zamarzy, lecz umiera szybciutko. Nam się nic już nie zdarzy. Czytała dla Państwa Iwona Chołuj. Pozdrawiam.